To ja sobie pozwolę już zacząć. Dzień dobry wszystkim. Ja się nazywam Piotr Woliński.
Ale co informacja tak?
Transmisja, transmisję, chcieliśmy rozpocząć transmisję z, z ogłoszeniem wyników na opracowanie wyników konkursu na opracowanie koncepcji parku o charakterze miejskim w dzielnicy Wilanów w Warszawie. Ja chciałem przywitać wszystkich, którzy, którzy obserwują nas na kanale YouTube, uczestników, którzy, którzy, którzy uczestniczyli w konkursie, zarówno tych, którzy potencjalnie zgłaszali się na początku, oraz tych, którzy, którzy później jako uczestnicy dotrwali do, do końca konkursu. I chciałem również przywitać sąd konkursowy. Pokrótce chciałem przedstawić reprezentantów sądu konkursowego, zarówno tych obecnych, tych obecnych w trakcie trwania transmisji oraz tych, którzy, którzy, którzy się nie zjawili, natomiast sędziowali oczywiście w konkursie. Skład sądu konkursowego. Przewodniczący sądu konkursowego architekt Szczepan Wroński, sędzia konkursowy Stowarzyszenia Architektów Polskich, oddział warszawski S A R P, jest dzisiaj z nami. Rafał Mroczkowski, architekt krajobrazu, sędzia referent, sędzia konkursowy Stowarzyszenia Architektów Polskich S A R P oddział warszawski. Marcin Wawiernia, architekt, sędzia ze strony organizatora, design i concept manager. Maciej Wydrzyński, sędzia ze strony organizatora, szef projektu, również obecny z nami, oraz Tomasz Marczewski, sędzia ze strony organizatora, senior project manager, obecnie nieobecny w trakcie transmisji, natomiast aktywny sędzia, oraz Aleksandra Dubrawska, sędzia ze strony organizatora, dyrektor oraz lider do spraw zarządzania nieruchomościami. Niniejszym chciałem przejść do ogłoszenia wyników i przekazania głosu przewodniczącemu sądu konkursowego. Przekazuję głos Szczepanowi Wrońskiemu.
Dzień dobry. Ja również serdecznie witam Państwa na ogłoszeniu wyników.
Szczególnego, szczególnego podkreślenia zasługuje fakt, że konkurs na park, na przestrzeń publiczną realizowany jest w ramach inwestycji komercyjnej. Inwestor prywatny zarówno będzie realizował, finansował powstanie tego parku, jak również będzie w przyszłości finansował jego utrzymanie. Jest to niezwykle wartościowe działanie w obszarze społecznym. Jeżeli chodzi o, o sam konkurs, to nadesłane prace były na bardzo wysokim poziomie. W szczególności te prace, które zostały zakwalifikowane do drugiego etapu, odpowiadały w sposób niezwykle trafny na potrzeby zamawiającego. Wybranych zostało pięć prac. Te wszystkie pięć prac reprezentowały wysoki poziom, natomiast rzeczywiście najlepsze prace z tych charakteryzowały się bardzo wnikliwym podejściem i zaproponowały rozwiązania, które na skali zarówno urbanistycznej, jak i tego miejsca, kontekstu, relacji z oranżerią, z przyszłymi budynkami odpowiadały w sposób najpełniej. Dziękuję bardzo za, za udział w konkursie tak wielu osób, czy tak wielu firm, które były zaangażowane. I chciałbym teraz poprosić przedstawiciela właśnie zamawiającego, pana Marcina Wewiernię, o podsumowanie ze strony zamawiającego.
Dzień dobry. Reprezentując inwestora, chciałbym no, na początku serdecznie podziękować i pogratulować wszystkim uczestnikom. Zaproponowane rozwiązania są dla nas bardzo inspirujące i wskazują właściwe kierunki zgodne z naszymi oczekiwaniami, ale jakże też oczekiwaniami mieszkańców miasteczka Wilanów, gdzie były prowadzone rozmowy sąsiedzkie, na podstawie których uzyskaliśmy sporo ciekawych informacji, które zostały wykorzystane w pracach konkursowych. Jeżeli chodzi o naszą inwestycję, to inwestycja Wilanów Park jest jedyna w swoim rodzaju, ponieważ łączy ona tą lokalność Wilanowa z rekreacją, spędzeniem wolnego, wolnego czasu i tak samo z handlem, gdzie, gdzie te właśnie prace prezentowane uwzględniają te wszelkie aspekty. Jeżeli chodzi o samą, sam etap inwestycji, to jesteśmy teraz na etapie projektu budowlanego. Prace idą wszystkie zgodnie z planem.
uszczegóławiamy wszystko, więc wszystko idzie tak, jak powinno. Jeszcze raz chciałem podziękować wszystkim i to wszystko. Dziękuję.
W takim razie może ja zabiorę głos. Dzień dobry, Rafał Mroczkowski, byłem sędzią referentem w tym konkursie, jestem przedstawicielem S A R P-u. No i przejdziemy teraz do chyba najciekawszego punktu naszego dzisiejszego spotkania, czyli ogłoszenia wyników konkursu i, i ogłoszenia, kto otrzymał nagrody i wyróżnienia, bo takowe też zostały przyznane. Sąd konkursowy po parodniowych obradach zdecydował o przyznaniu trzech nagród regulaminowych, tak, nagród pieniężnych, w tym jedną z nagród była nagroda zaproszenia do negocjacji umowy na wykonanie usługi, czyli wykonanie dokumentacji projektowej parku. Oprócz tego, oprócz tych trzech nagród pieniężnych i tej jednej nagrody w postaci zaproszenia do negocjacji, zostały przyznane również dwa wyróżnienia honorowe sądu konkursowego, ze względu na to, że uznaliśmy, iż no, poziom, poziom złożonych prac był, był bardzo wysoki, były fajne pomysły, bardzo kreatywne, tak, może nie na tyle, żeby wygrać konkurs, natomiast pewne elementy w pracach wyróżnionych tych rzeczywiście zasługiwały na, na, na zauważenie i na podkreślenie. I zacznę może odczytywać wyniki rozstrzygnięcia konkursu, poczynając od tyłu tradycyjnie, czyli od wyróżnień honorowych sądu konkursowego. A więc wyróżnienie sądu, wyróżnienie honorowe sądu konkursowego otrzymał uczestnik konkursu o nazwie Palmet, spółka z o o, spółka komandytowa, Warszawa. Skład zespołu autorskiego: Wiktor Kubik, Paula Rydel, Zuzanna Kancelowa, Michał Gzel, Bartłomiej Gasparski. Opinia o pracy konkursowej przedstawionej przez tego uczestnika. Interesującą, interesująca koncepcja oparta o tytułowe przemiany krajobrazu, sposób użytkowania w oparciu o sezonowość, zmienne warunki atmosferyczne oraz brak podziałów funkcjonalnych i zmieniających się aktywności. Interesująco i wyraziście wpisana w miękką tkankę parku obwodowa multifunkcjonalna promenada. Na uwagę zasługuje czytelna forma parku zawierająca strefę wejściową, strefę mikrolasu, strefę placu, leja wodnego oraz otwartego krajobrazu. Praca wyróżniona za ciekawe rozwiązanie problemów związanych z błękitno-zieloną infrastrukturą, nacisk na walory edukacyjne, bioróżnorodność oraz elastyczność rozwiązań przestrzeni. Oczywiście sąd miał pewne wątpliwości, dlatego ta praca nie została nie, nie uzyskała wyższego miejsca czy nagrody i tutaj może dwa słowa o tych. Nie dość przekonujące były natomiast propozycje związane z lokalizacją amfiteatru, rozwiązaniem wejścia na poziom plus jeden oranżerii oraz istotną z punktu widzenia organizatora małą architekturą. Wątpliwości może także budzić pewne podporządkowanie formy i funkcji części elementów zagospodarowania, tu chodzi nam o totem i plac wodny, wodnego leja, pod ideę gospodarowania wodami opadowymi. I właściwie to jest tyle na temat tej pracy. Gratulujemy serdecznie, dziękujemy za udział w konkursie firmie Palmet i przechodzimy do następnego wyróżnienia honorowego. Jest to drugie wyróżnienie honorowe, równoważne oczywiście. Jest to uczestnik konkursu wspólnie biorący udział w konkursie, a mianowicie usługi projektowe Jakub Gołębiowski, Szczecin, Romea Muryń, Szczecin, Hanna Hernat, Ukraina, Jewgień Hernat, Ukraina, Paulina Cieślik, Częstochowa. Skład zespołu autorskiego: Jakub Gołębiowski, Roma Muryń, Hanna Hernat, Jewgień Hernat, Paulina Cieślik. Opinia sądu konkursowego o pracy konkursowej tegoż zespołu. Praca wyróżniona za szeroką analizę kontekstu sąsiadujących terenów zielonych oraz dostępność komunikacy- oraz dostępności komunikacyjnej i niezwykle odważną i wyrazistą formę parku. Na uwagę zasługują rozwiązania poświęcone edukowaniu użytkowników, promenada na krawędzi centralnego okręgu oraz autorskie rozwiązania w zakresie małej architektury, indywidualnie zaprojektowane konstrukcje drewniane. Praca z wyróżniającym się wyczuciem traktuje rozwiązania materiałowe oraz dobór gatunkowy roślin. Wszystko w celu odtworzenia naturalnego mazowieckiego krajobrazu. I oczywiście pewne wątpliwości sądu konkursowego, które teraz przedstawię. Wątpliwości wzbudziła natomiast dość sformalizowana, nazbyt uniwersalna idea kształtowania przestrzeni parku. Charakter głównego wnętrza okręgu stwarza wrażenie odcięcia od reszty parku. Koncepcja powinna, koncepcja pomimo dobrych analiz kontekstu sąsiadujących terenów nie do końca realizuje czytelne zaznaczenie wejść głównych na teren parku, w szczególności od strony osiedla Wilanów. To wszystko, gratulujemy i dziękujemy uczestnikom. No i przechodzimy teraz do nagród regulaminowych, czyli to są będą już nagrody pieniężne i zaczynamy od trzeciej nagrody. Trzecią nagrodę w wysokości dziesięć tysięcy złotych brutto otrzymuje uczestnik konkursu wspólnie biorący udział w konkursie, to jest Piotr Hardecki, architekt Warszawa, Abies, Architektura Krajobrazu Warszawa, Maciej Nonas, Warszawa. Skład zespołu autorskiego: Piotr Hardecki, Barbara Kraus-Galińska, Maciej Nonas. I opinia sądu o pracy.
Na szczególną uwagę zasługuje wrażliwe połączenie kontrastujących ze sobą elementów naturalnych, nieomal pierwotnych, z krajobrazem przekształconym przez człowieka. Przestrzeń organizowana w sposób organiczny, wynikowy, wykorzystujący naturalne ukształtowanie terenu. Autorzy stworzyli warunki do wykształcenia się lokalnego ekosystemu. Dzięki umiejętnemu wykorzystaniu sił natury rozwiązania te cechuje mały koszt inwestycyjny, jak i później niewielkie nakłady na eksploatację. Serdecznie gratulujemy trzeciego miejsca zespołowi i uczestnikom wspólnie biorącym udział w konkursie i przechodzimy do nagrody drugiej. Nagroda druga w wysokości piętnastu tysięcy złotych brutto otrzymuje uczestnik wspólnie biorący udział w konkursie, a mianowicie Julian Żmijewski, Warszawa, Andrzej Jaworski, Warszawa, Zuzanna Mesedede, Warszawa, Urszula Michalska, Warszawa. Skład zespołu autorskiego: Urszula Michalska, Paweł Pytlasiński, Andrzej Jaworski, Julian Żmijewski, Zuzanna Mesedede, Anna Pruszyńska, Emma Zawadzka, Małgorzata Chustecka, Maja Stanosz. I opinia sądu konkursowego o tej pracy. Nagrodę przyznano za wyrazistą, atrakcyjną i klarowną kompozycję przestrzenną parku. Dwie przeplatające się ścieżki tworzą uzupełniającą się opowieść, oferując użytkownikom różnorodne formy spędzania czasu w zieleni. Istotnym elementem krajobrazu łączącym poszczególne strefy jest woda w różnych zbiornikach składających się na złożony system retencji wód deszczowych. Praca zawiera zapowiedź atrakcyjnych rozwiązań małej architektury. Zastosowane rozwiązania projektowe cechuje wysoka jakość, co uzasadnia również wyższe koszty eksploatacyjne. Serdecznie gratulujemy drugiej nagrody. No i przechodzimy do nagrody pierwszej, no ale pewnie już to nie jest tajemnicą, bo akurat konkurs nie był konkursem anonimowym, tych pięciu uczestników było znanych publicznie, więc tylko formalnie odczytam. Pierwsza nagroda w wysokości trzydziestu tysięcy złotych brutto oraz nagroda w postaci zaproszenia do negocjacji umowy na wykonanie przedmiotu zamówienia otrzymuje uczestnik konkursu samodzielnie biorący udział w konkursie R S Architektura Krajobrazu Dorota Rudawa. Skład zespołu autorskiego: Dorota Rudawa, Patryk Zaręba, Agnieszka Gasparska, Janna Karlikowska, Iryna Samanowicz, Patrycja Raruk. Opinia sądu konkursowego o pracy konkursowej zero dwadzieścia, o pracy konkursowej uczestnika. Praca ta w najlepszy sposób odpowiada na potrzeby miejsca, prawidłowo akcentując otwarcia widokowe, ale i poszukując indywidualnego charakteru miejskiego parku. Wysoko oceniono aspekty kompozycji i estetykę rozwiązań projektowych. Na uwagę zasługuje atrakcyjna forma terenowych schodów łączących strefę gastronomii budynku handlowego ze strefą rekreacji w zieleni. Autorzy zaproponowali czytelny, bardziej funkcjonalny, jednocześnie z wyczuciem odpowiadając na potrzeby różnych grup użytkowników. Teza pracy Teza pracy znalezienia symbiozy pomiędzy potrzebami ludzi i środowiska przyrodniczego realizowana jest poprzez zastosowane rozwiązania projektowe w sposób konsekwentny, spójny i efektywny. Sąd konkursowy docenił dobór rozwiązań proekologicznych, w tym również ekonomikę tych rozwiązań. I to właściwie tyle. Serdecznie gratulujemy zwycięzcom w pierwszej nagrodzie i również pozostałym uczestnikom, którzy dostali pozostałe nagrody. Sąd konkursowy nie formułował zaleceń do pierwszej nagrody, gdy zalecenia zostaną sformułowane na późniejszym etapie, kiedy cała inwestycja będzie, będzie już pewną, pewną, pewnym, pewne oczywiste ramy uzyska na etapie koncepcji wielobranżowej. Prace konkursowe i, i, i opinie oraz zespoły, zespoły projektowe i uczestnicy będzie to opublikowane na stronach oddziału warszawskiego S A R P, tak, w zakładce konkursy, w konkursie Park Wilanów. Dziś do godzin, do godzin popołudniowych będziemy w stanie to opublikować. Tam też będzie odbywała się wystawa online tych prac nagrodzonych. Ja ze swojej strony dziękuję bardzo. Chciałem podziękować też inwestorowi, tak, zamawiającemu, że zdecydował się na zrobienie konkursu z oddziałem warszawskim S A R P. Zaufał nam, konkurs przeprowadzili. Wydaje się, że efekty były bardzo fajne konkursu, co z czym Państwo się będą mogli zapoznać, mówię za, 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 za chwilę parę, no może parę godzin na stronach sarpowskich. I właściwie tyle. Dziękuję sądowi konkursowemu, dziękuję przewodniczącemu, sekretarzowi i to wszystko w takim razie. Nie wiem, czy ktoś jeszcze z Państwa, z kolegów chciałby dwa słowa na koniec, czy właściwie już kończymy?
Serdeczne gratulacje dla zwycięzców i dla uczestników.
Super. Dobrze.
Ja również przyłączam się do podziękowań wszystkim uczestnikom konkursu. Dziękujemy za przygotowanie niezwykle ciekawych i interesujących prac.
Świetnie. To w takim razie dziękuję Państwu, kończymy, kończymy transmisję.